W tym wyścigu jedenastym. A więc Gregowi Hancockowi dopisujemy kolejne trzy punkty. Ma ich w tej chwili już na swoim koncie osiem. Zobaczymy, co zrobią ci rywale, którzy byli blisko niego, jeśli chodzi o punkty wyścigu dwunastym. Poprosimy oficjalne wyniki wyścigu numer jedenaście.
Trzy punkty Greg Hancock, dwa Peter Kildemand, jeden Matej Zagar i bez punktu Paweł Przedpełski. A czas tego wyścigu sześćdziesiąt jeden i siedemdziesiąt setnych sekundy. sześćdziesiąt jeden i siedemdziesiąt setnych sekundy.